Komunikat Państwowej Komisji Wyborczej. Kto może głosować w wyborach? Wybory do Sejmu i Senatu. Referendum ogólnokrajowe. 15 października. Głosować mogą obywatele polscy, którzy są pełnoletni, mają pełnię praw publicznych i znajdują się w spisie wyborców. Nie mogą głosować osoby prawomocnie ubezwłasnowolnione ani pozbawione praw publicznych lub wyborczych. W wyborach do Sejmu i Senatu oraz w referendum ogólnokrajowym możesz głosować w miejscu stałego zamieszkania, a także poza nim, w Polsce, za granicą lub na polskim statku morskim. Na podstawie Centralnego Rejestru Wyborców wójt, burmistrz lub prezydent miasta sporządza spis wyborców dla każdego obwodu głosowania. Do czwartku 12 października możesz złożyć wniosek o zmianę miejsca głosowania w wybranym przez siebie obwodzie głosowania. Jeśli chcesz zagłosować za granicą albo na polskim statku morskim, złóż wniosek do wtorku 10 października u konsula lub kapitana statku. Możesz również głosować na podstawie zaświadczenia o prawie do głosowania. Zaświadczenie o prawie do głosowania uprawnia również do wzięcia udziału w referendum. Jak otrzymać takie zaświadczenie? Dowiesz się z kolejnego filmu.